Ruszyły z opóźnieniem nieco Maestro, na czoło wysuwa się Badr Al Hor, ale tam dwa konie z Bełżyc, Emol i Aryjka. Emol spycha Badr Al Hora, wyłamuje, na prowadzenie wyszedł Medyk, ale już do przodu przesuwa się Maestro. Ach, dwa razy Maestro już oszukał rywali wolnym tempem wyścigu, później przyspieszył, nieco zwolnił i na końcówce odjechał od całej stawki. Tym razem Maestro tak samo, dżokej Emil Zachariew tak samo chce na Maestro rozegrać wyścig. Ale tym razem rywale trzymają się blisko. Maestro jest pierwszy, drugi Emol, trzeci Medyk, czwarta Aryjka, piąty Badr Al Hor i ostatnia Drabora. Do celownika pozostało tysiąc siedemset metrów. Prowadzenie utrzymuje Maestro, dwie długości za nim galopuje Emol, trzeci idzie Medyk. Na czwartej pozycji galopuje Aryjka, piąty jest Badr Al Hor i szósta Drabora. Medyk w swoim stylu rozgrywa wyścig. Cztery, pięć długości przewagi nad już mocno wysyłanym Emolem. Kolejny idzie Medyk, za Medykiem galopuje Aryjka, piąty jest Badr Al Hor i ostatnia w dalszym ciągu Drabora. Maestro rosyjskiej hodowli ogier, wyhodowany w stadninie koni Tiebierda, utrzymuje prowadzenie pod Emilem Zachariewem, na drugiej pozycji Emol, trzeci idzie Medyk, czwarta Aryjka, piąty Badr Al Hor i szósta Drabora. Medyk w połowie, Maestro w połowie zakrętu utrzymuje prowadzenie przed Emolem, Medykiem, Aryjką, Badr Al Horem i Draborą. Lekko idzie kasztanowaty Maestro. Drugi Emol. Trzeci Medyk. Czwarta Aryjka, piąty Badr Al Hor i szósta Drabora. Na prostą finiszową wyprowadzi Maestro. Dżokej Emil Zachariew przełożył bat. Maestro, Maestro, ale już jest atakowany przy kanacie przez Emola. Emol, Emol niespodziewanie wysuwa się na prowadzenie. Emol, Emol, polem idzie Badr Al Hor i Aryjka. Emol, Badr Al Hor, Aryjka. Emol, Emol, Aryjka, Badr Al Hor. Aryjka, Aryjka wysuwa się na prowadzenie. Aryjka, Badr Al Hor, Aryjka z Badr Al Horem, Aryjka i Badr Al Hor. Aryjka, Aryjka, Aryjka jest pierwsza i Aryjka już nie przegra tej gonitwy. Atakuje ją Badr Al Hor, ale chyba nie zdąży. Zwycięża Aryjka, na drugiej pozycji Badr Al Hor. Trzecie miejsce zajmuje Emol, czwarty jest Maestro, piąty Medyk i szósta Drabora.
Zwyciężczynią biegu o Nagrodę Wielkiego Szlema została gniada czteroletnia Aryjka, wyhodowana w stadninie koni Białka po Arbilu od Arabelli. Klacz trenuje Adam Turczyn w stajni Bełżyce, właścicielem jest pani Anna Wójtowicz, a Aryjki dosiadał w wyścigu dżokej Mirosław Pilich.